Chwilę temu skończyła się sesja Rady Miejskiej, dwudziesta szósta sesja Rady Miejskiej. Mam Państwu do przekazania kilka ważnych e, informacji. E, Burmistrz prowadzi rozmowy, trwają rozmowy w sprawie e, organizacji Skrzydeł nad Kazimierzem. Będą zlokalizowane w innym miejscu, prawdopodobnie w rejonie przystani rzecznej i boiska sportowego koło przystani. Także bardzo pozytywna wiadomość, nie będzie sprzeciwów, nie będzie protestów, że w rynek, że to myślę, że podmioty, które no, niezbyt przychylnym okiem patrzyły na to, że jest skrzydła organizowane są w rynku, jest to główna scena, nie będą już oponować. Drugą ważną informacją jest również sprawa może nie tyle związana, też związana z przyrodą, już nie, nie, nie hałaśliwą. Przedsiębiorcy z rejonu rynku zakupili budki dla jerzyków. Nie ma znaczenia, że budka kosztuje pięć złotych, żeby tego mi nie wypominać, bo to nie o to chodzi. Chodzi o inicjatywę i to jest dobry pomysł. Inna kwestia jest taka tylko, budząca mój niepokój, chociaż mogę się mylić, że no, jerzyki mają tutaj doskonałe warunki, jakby, jakby pasowało im to miejsce, to już by w tych szparach gdzieś tam się gnieździły. Ale może się mylę, czekamy na zasiedlenie. Mam nadzieję, że populacja będzie wzrastać i to jest pozytywna wiadomość, bo to jest związane z komarami. Także trzymamy kciuki, panie burmistrzu. Dziękujemy. Mieszkańcy zwracali się do mnie z pytaniem dotyczącym kamienicy gdańskiej, bo takie są, że tak powiem, przeciąganie liny. Burmistrz swoje, ja swoje. Ja opieram się tylko na sprawdzonych rzeczach. Prochu nie wymyślę, więc sugerowałem, że są w zasadzie dwa rozwiązania. Pierwsze to jest skorzystanie z ustawy o rewitalizacji. Drugi sposób rozwiązania tego dwudziestoośmioletniego konfliktu jest skorzystanie no, z, z takiej komercyjnej, że tak powiem, y, y, możliwości, czyli dogadania się z drugą stroną i y, znalezienia wspólnej, y, wspólnego punktu, gdzie po prostu spłacimy, zapłacimy stronie spadkobiercom pieniądze, które sobie życzą, ewentualnie zbliżone do tych, które sobie życzą. Niestety pani radca prawny, co będziecie mogli zobaczyć, no nie, nie bardzo się wypowiedziała w tej sprawie. Enigmatyczne odpowiedzi w zasadzie pozostawiają duże pole manewru. Nie chcę się wypowiadać. Burmistrz zorganizował spotkanie z firmą, która, z ekspertami, które, którzy przedstawią możliwość skorzystania z tej ustawy o rewitalizacji, za co mówiąc wprost dziękuję, panie burmistrzu, bo to jest dobry kierunek. Przynajmniej trzeba spróbować i najważniejsze, wola rozmowy. Dialog to jest podstawa, fundamenty demokracji. Dziękuję. Pytali mnie też mieszkańcy o kwestię <clears throat> następującą. Okazuje się, że dwudziestego, dwunastego grudnia dziewiętnastego roku, czyli mamy <clears throat> rok z okładem, Zespół Lubelskich Parków Krajobrazowych przesłał do naszego magistratu pismo z sugestią, aby Rada Miejska na, przygotowała, znaczy przyjęła uchwałę dotyczącą ograniczenia e, turystyki kołowej, czy, czy tej mechanicznej. Chodzi konkretnie o te jazdy kładami i tak dalej. Pismo będzie poniżej e, pod, pod filmem, zamieszczę go. Do burmistrz zapytał się mnie, jakie ja mam rozwiązanie. No ja <clears throat> nie mam nic do powiedzenia poza tym, co było proponowane w, w, w szesnastym roku, żeby podjąć uchwałę. Niestety wówczas Rada nie była zainteresowana nawet rozmową na ten temat, żeby była jasność. Także tutaj jest temat otwarty, w jakim kierunku to pójdzie, no niewiele się spodziewam. Ale, jak to mówią, kropla drąży skałę. Co tam jeszcze było ciekawego? A, był taki okres, że z burmistrzem Godlewskim sobie pisaliśmy na mailu, yy, yy, tak, pocztą elektroniczną. W sumie tych trzydzieści albo czterdzieści maili wymieniliśmy. No i pytał tam między innymi, yy, które moim zdaniem drogi powinny być remontowane. Więc ja mu powiedziałem, że to naj, najbardziej konieczne do, do, do remontu. No oczywiście pomijając filozofię, yy, dostałem pismo od yy, nadzoru budowlanego, które też zamieszczam. I tam konkretnie, bo prosiłem o, o sprawdzenie kilku dróg, no, żeby po prostu wskazali burmistrzowi, które te drogi robić.
Nadzór budowlany wskazuje, że w gminie powinna być książka drogowa i tam powinien być y, zawarty stopień konieczności czy y, pilności wykonania tych remontów czy napraw. Y, Zasugerowałem burmistrzowi, żeby sprawdził, wskazując adres, to jest rynek dwanaście, pierwsze drzwi po prawej stronie, tam jest referat inwestycji. I ta książka musi być, panie burmistrzu, bo za to sypią się mandaty i to duże. Tutaj już myślę, że ten temat będzie zamknięty. Pytałem jeszcze o takie kwestie, no takie mniej ciekawe, ale to nie dzisiaj. Przyjdzie czas, jutro, pojutrze odniosę się do tych kwestii, także tak na gorąco tyle. Wszystkie, cały program zawarty w dzisiejszym porządku został przyjęty prawie jednogłośnie. Oczywiście wstrzymałem się od tych, że tak powiem, uchwał takich organizacji dotyczących kowida, szczepionek i tak dalej. Oczywiście demokracja ma to do siebie, że każdy może pisać. Też tak uważam i cóż, zapraszam do zapoznania się z porządkiem i z pismami.